No słuchajcie, Hans Dieter Flick, Hansi Flick odchodzi z Bayernu po sezonie. Ogólnie jest to taka informacja, która już miała chyba od początku tygodnia. To miało być tak, że w sumie, że Bayern zagra dwa następne mecze, to miało być z, z Bayernem ostatnio i tej jeszcze Mainz i klub miał negocjować, ale już wiadomo, że odchodzi. Przede wszystkim w tym, przede wszystkim tu chodziło o konflikt Flick kontra Salihamidzic, czyli dyrektor sportowy kontra trener. Wiadomo, oni, Salihamidzic podchodził do tego, że on jako jedyny może decydować o piłkarzach, kogo chce sprowadzić do klubu. A Flick miał się tylko zadowolić tym, że jest, że jest trenerem Bayernu i nic ponad, ponad tym. Nie może decydować, kto to przyjdzie do Bayernu, do klubu i dlatego tylko i wyłącznie mm, Bośniak miał o tym decydować. No, Flick się nie ugiął, ponieważ wiadomo, Flick, no to w sumie jest samo co Antonio Conte, że czy każdy, większość takich trenerów jak przychodzi, chce mieć taką listę piłkarzy i, i dyrektorzy muszą się albo zgodzić, albo stawiają swoje własne warunki. Jeszcze do tego, gdzie Rummenigge był po stronie bardziej właśnie Salihamidzicia, Hoeneß był bardziej po stronie chyba, nie, to ten Rummenigge był po stronie tego Flicka, Hoeneß był po stronie Salihamidzicia. Ogólnie też Monchi w którymś tam momencie powiedział, że któremuś trenerowi nie wyszło, dlatego że nie współpracowali, ponieważ taka idealna współpraca byłoby wtedy, kiedy trener i dyrektor sportowy jakby łączą się w, w sobie, że po prostu ustalają, kogo sprowadzamy, z kim by się dobrze współpracowało, a z kim nie do końca. Na przykład P S G, jak przychodził tam Tuchel. P S G sprowadzało Tuch, Bernard, Bernata, Leandro Paredesa, Choupo-Motinga, takie trzy nazwiska, które tak naprawdę Bernat już był w sumie rezerwowym w Bayernie. Paredes to był już taki strzał, że myśleli, że jak odszedł do Zenitu, to już więcej w piłce nie wygra i nie osiągnie. A Choupo-Moting to był zawodnik, którym, który, który, z którym Tuchel pracował w Mainz, więc nieco się znali i mówi, i po prostu myślał, że mu się uda. I właśnie takich zawodników pokroju tego sprowadzało P S G. Tutaj też bym powiedział, mm, O, też. E, taki przykład ogólnie konfliktu właśnie Flick czy, e, czy Salihamidzic. Chodzi o to, że e, Flick jako napastnika chciał ściągnąć Wernera z Lipska, gdzie wiadomo już byłoby zaznaczone, że największa gwiazda drugiego najlepszego klubu w Bundeslidze idzie do najlepszego klubu w Bundeslidze, gdzie baby, i Flick chciał go. Natomiast Salihamidzic cały czas tego chciał tego Sané, no i w końcu przyszedł do nas Sané. Przyszedł do Bayernu Sané, nie? Yy, dlatego pod tym względem jest trochę dupa. Yy, trochę dupa wyszła, ponieważ Flick yy, był takim trenerem, który rzeczywiście tak naprawdę znikł, znikąd. Został trenerem, który wygrał Ligę Mistrzów. Który tak naprawdę w wielkiej piłce tak naprawdę nikt nie był i tak naprawdę wszyscy myśleli, że on to tak naprawdę będzie tymczasowym, tymczasem, tymczasem on zrobił czołg. Bo inaczej się go nie było nie da, czołg. I zastanawiam się, kto będzie po tym trenerem Bayernu, ponieważ tak naprawdę nie wiem. Nie, czy Allegri będzie chciał, bo w sumie on już ileś tam jest na tym bezrobociu, po zwolnieniu z Juventusu już chyba trzeci rok. Hmm. Mourinho, to, Mourinho też może mieć problemy z tym, że, bo, to, bo on też tak czasami narzeka, że nie dostał takich zawodników, jakich by chciał, bo ja tam pamiętam ten taki ostatni jego sezon w Manchesterze, gdzie tak naprawdę jedynymi transferami to był Diogo Dalot, który już teraz jest w Milanie i Janek Rusiniak idealnie na lewie go podsumował, to jest piłkarz, który do niczego się nie nadaje. Wyszedł Grant, który jest trzecim bramkarzem i te, gdzie tak naprawdę trzeci bramkarz jest potrzebny, bo tak naprawdę jest Henderson, który radzi sobie świetnie, De Gea, który jest klasą samą w sobie, tak naprawdę oni nazwany powinni grać. I przyszedł ktoś jeszcze. Tylko nie. I tylko właśnie pamiętam kto. A, i chyba przyszedł ten James Mill. Mm, tak? Tak, chyba przyszedł właśnie wtedy Daniel James. No to właśnie mm, jakby wtedy oni trafili. A, i Wan Bissaka. Nie, nie, Wan Bissaka. A nie, oni już trafili chyba w momencie, jak y, drużynę objął. Oni przyszli, jak mówiłem, już objął. O, dobra, także ich nie liczymy. Także e, właśnie. A, i Fred przyszedł, no tak. Ten, te trzy wynalazki przyszły. Fred, Dalot i Grant. Grant, który jest trzecim bramkarzem i robi bardziej za chyba takiego, powiedzmy, peszkę, chociaż nie wiem. Dalot, który jest wypożyczony do, do Milanu i myślę, że powinien odejść do wypożyczenia do Ligi Portugalskiej, jak nie jest jak nie już się go pozbywać, ponieważ no już ja nie za niego za późno. No i Fred, który jest Fredem. Tylko tyle jestem w stanie go podsumować jego zawodnika. Yy, to Mourinho spada, Allegri też. We, w sumie z takich innych to nie wiem. Nie wiem, czy Sarri będzie chciał.
Bo w sumie, no w sumie nie wiem, czy oni będą chcieli, bo z włoskim trenerem, jaki on miał kontrakt, to był tylko i wyłącznie Carlo Ancelotti. Chyba pozytywnie tej współpracy z Ancelotti nie wspominają. No i nie wiem, zobaczymy. Myśl, ale to właśnie ważne jest to, że nowy trener Bayernu musi być aż trenerem Bayernu i tylko trenerem Bayernu. Nie będzie mógł wchodzić Salihamidziciowi w, w swoje obowiązki, jego obowiązki, tylko, tylko, tylko trener Bayernu to jest tylko, tylko tyle. No i to też warto wspomnieć, że Mourinho też właśnie został zwolniony z Tottenhamu. Tutaj właśnie te wyniki, odpadnięcie z Ligi Europy z Dynamem Zagrzeb, wyniki, przez które nawet Harry Kane może odejść. I został, zastąpił go Jason Green, Jason jakiś tam Grant, coś takiego, taki młody zawod, młody, chyba najmłodszy trener w historii, chyba Premier League, miał dwadzieścia dziewięć lat, czyli więcej niż niektórzy piłkarze. I, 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 i no i zobaczymy, no Mourinho to już raczej albo jakiś taki mniejszy klub w dobrej lidze, dajmy na to, nie wiem, może Atalanta obejmie po tym, jak Gasperini odejdzie, jeżeli im pozwoli, może, może, może co, może, może nie, czy chciał, nie, czy Borussia obejmie. Ewentualnie ja bym go widział, tak jak to powiedział Futrol, Katar, Chiny, nie wiem, Zjednoczone Emiraty Arabskie, może Milan, no. Chociaż nie wiem, czy Milan będzie chciał. Mediolan, zobaczymy jak z Milanem, z Interem będzie tak jak z Interem to jest tak, że teoretycznie cały czas tam jest Conte, jeżeli Conte wygra to Mistrzostwo Włoch, to Scudetto, no to raczej się raczej go nie ruszą. I to w sumie tyle. Dzięki za oglądanie, słuchanie. Elo.